Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Football Managera 2020. No i z wielkim bólem serca nagrywam dzisiejszy odcinek, bo muszę go nagrać na szybko, a może być naprawdę bardzo ciekawy. Rzecz w tym, że kurczę, widzę, spadliśmy na czwarte miejsce. No ogólnie sytuacja jest podbramkowa, tak nomen omen, bo no, mam noty 2 minus, więc jestem dosłownie na wylocie z tego klubu i postawili mi takie ultimatum, że w 5 najbliższych meczach, czy 6, nie wiem, muszę zdobyć komplet punktów. Problem polega na tym, że teraz jest jakby przerwa w sezonie i gramy mecze towarzyskie. No i dodatkowy problem polega na tym, że nie wiem, które oni mecze mieli na myśli. Czy mieli na myśli wszystkie po prostu najbliższe, czy razem z tymi towarzyskimi, czy po prostu najbliższe ligowe, więc tak naprawdę to jest nadal jedna wielka niewiadoma, czy ja przeżyję tutaj w tym klubie, czy ja wylecę na zbity ryj. No ale się przekonamy. Co dzisiaj jest ciekawego, to mianowicie to, że gram mecz towarzyski Lechia Gdańsk kontra ŁKS Łódź. No i cóż, no zapewne się orientujecie, że <clears throat> moja poprzednia drużyna to był właśnie ŁKS Łódź, z której ściągnąłem zresztą Attilę Kapę. No i chyba no i Dąbrowskiego, który już może grać teoretycznie, już jest zarejestrowany. Problem polega na tym, że <laughs> kontuzję złapał. No i właśnie ostatecznie grać nie może, ale Attila Kapa oczywiście na ataku tutaj grał będzie. No i co? No i co? Jeszcze tego Eichholzera się zastanawiam, czy nie wpuścić za Żaka. Ale chyba tego nie zrobię ostatecznie. Jeszcze jest Benik, Wis teoretycznie. Małkowski ostatnio zagrał całkiem nieźle. Izak Hag wreszcie nam wrócił na lewe skrzydło, więc wreszcie lewe skrzydło jest w miarę sensowne. Schneidera zdjąłem w środku obrony, on strasznie partolił i wstawiłem za niego niezgodę. Bardzo dużo kiksów popełniał, wiecie, no leci piłka, on wyskakuje i nic z tego, nie doskakuje do niej w ogóle, ona przelatuje, napastnik do niej dobiega, jest sam na sam. Więc no wywaliłem go, no bo wkurzał mnie już naprawdę. No i ostatecznie za niego stanął Niezgoda. Ściągnąłem francuskiego pomocnika Makonena, dałem za niego jakieś 13 milionów czy 14, więc no teoretycznie powinien być dobry. Mamy Żaka, Kapę, Małkowskiego, Haga, no Pelikano jest lekko kontuzjowany, ale on będzie grał tak czy inaczej. No i miejmy nadzieję, że z takim składem uda się ten pojedynek wygrać. Ciekawi mnie tylko, czy ja mogę... Instrukcja... Tak, patrzcie na to. Widzimy drużynę przeciwnika i to jest w ogóle ciekawa sprawa. Błaszczyka nie kojarzę w ogóle. Kapica, Kokosza grali w pierwszym składzie zazwyczaj. Marciniaka też nie kojarzę. Krystian Król tymczasem, patrzcie na to. On gra na pomocy. To był mój nominalny prawy obrońca. On fajnie grał, bo się włączał do akcji i tak dalej. A tutaj tymczasem gra jako pomocnik. Olejnik też go nie kojarzę po lewej stronie. On nie ma numeru w ogóle. Błaszczyk, Skrzypiec i Olejnik nie mają numerów, więc to są goście dosyć nowi. Skrzypiec też tutaj jest nowy. Żmudę oczywiście kojarzę, to był bardzo dobry pomocnik. No i jeszcze tutaj Dawidziuk jako pomocnik ofensywny, też nie bardzo go kojarzę, powiem wam szczerze. No i Petersen właściwie, którego tak... Nie, to jest Jorgen Peter... Czekajcie, nie, to jest Mats Petersen.
Nie widzę ich w tym momencie ławki rezerwowych w ogóle. No dobra. No dobra. Okej, no tyle wiemy. Klikamy terminarz, klikamy zapowiedź i jedziemy. Przebitka nie wiem, na kogo jest wyższa. No powinna być na mnie, bo jestem jednak, kurczę, lepszą <laughs> drużyną, co tu dużo mówić. Zgłośmy zespół. No i odpalamy. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo ciekawego. No, spróbujemy to wygrać. To będzie... Chociaż no, ta drużyna ŁKS-u, jeszcze jakiś Kuczyński broni, tam bronił ktoś inny, wydaje mi się. Ta drużyna ŁKS-u, cokolwiek byśmy nie powiedzieli, okej, no to się udało w miarę. Jest zupełnie inna jakby w porównaniu z tym, co było kiedyś. Kokosza. Więc tak nie czuję takiej aż presji, że muszę wygrać z moją dawną drużyną, bo ona po prostu wygląda inaczej. Makonen, zobaczymy, co on tu pokaże. Żak. Dawid Żak. No i faulowany. Meyers tu gra, ej. Czyli tamten skład, który mi pokazali, to nie był dokładny skład, który gra. Czekajcie, spauzuję. Jest Meyers, którego nie widziałem. No i tylko Meyers się tutaj zmienił, powiedzmy sobie szczerze. Więc Meyers gra. Żmudy chyba nie ma. Żmuda pewnie był jakiś kontuzjowany. Jego nie widziałem. Więc Meyers za Żmudę zapewne. Makonen do Żaka. Dawid Żak do Kerna. Kern nie ma tu co zrobić, do Makonena. Strzał. No, światło bramki. Przynajmniej tyle dobrego. Kuczyński ostatecznie obronił. Makonen, no tutaj widzę, że pierwszy pokazał się już z miarę dobrej strony. Powiedzmy w ten <laughs> sposób. Krystian Król przegrywa pojedynek z Djuriciem. Izak Hak jest przy piłce. Do Kerna. Ładne przerzucenie. Kern do Żaka. Ciasno w środku pola. Znowu do Kerna. Makonen. Kern. Małkowski. Małkowski strzela. No to był słaby strzał, ale przynajmniej światło bramki. Szósta minuta. Polecę im, żeby zaczęli kombinować. Kern ma rzut wolny. Zobaczmy. O! Jeszcze tam Djukic chyba pacnął tą piłkę głową. Bramkarz ostatecznie nie zdołał jej złapać. Zeje do Djuricia. Djuric. Djuric do Haga. No tak trochę nieporadnie się O kurczę, tutaj dziwny kozioł, ale no Djuric ostatecznie przy piłce do Haga. Hag na krawędzi pola karnego dosłownie. No i fatalnie Izak Hag. Tyle dobrego, że może... No nie, obrońcy nie wygrali. No i Petersen ostatecznie uwalnia się obrońcom. No nie powiem, że jest sam na sam, bo tutaj jeszcze, no jeszcze zablokowany ten strzał. Krystian Król wchodzi w pole karne. Co on tu wymyśli? Dośrodkowanie. No Zeje przypuszcza piłkę. To było takie troszeczkę nierozsądne. Zacznijcie kombinować. Nie, jeszcze nie. Zeje z autu do Kerna.
No nie powiem, żeby ten mecz szedł jakoś strasznie dobrze. No, te akcje są takie dosyć niemrawe i mało skuteczne. Ale cóż. Ładne teraz rozciągnięcie na lewą stronę do Izaka Haga. Ten wycofuje do Makonena. No i co tu się wydarzy? Makonen oddaje kolejny strzał i będziemy mieli rzut rożny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No Makonen próbuje strzelać. No ewidentnie tutaj coś próbuje zdziałać, ale no też jakoś super, super efektywny nie jest. No! Jeszcze oddał strzał. Nie wiem, kto to w ogóle próbował. No ale ostatecznie także nic z tego nie wyszło. No i Zeje przy piłce, no ale akcji tutaj żadnej nie będzie. No. Dużo, dużo się dzieje w tym meczu, trzeba przyznać. No to mam tutaj coś jednak do udowodnienia, mimo wszystko. To jest dawny ŁKS Łódź, który no doprowadziłem do takiego stanu całkiem przyzwoitego, wydaje mi się. Ale oni tutaj, kolejny mój następca tutaj bardzo, bardzo wiele pozmieniał. Olejnik, Skrzypiec, przerzucenie do Błaszczyka, no, Petersen, no Małkowski, no i mamy kontrę teoretycznie. No nie popisali się tam. A akcja ŁKS-u tyle dobrego, że akcje ŁKS-u są jeszcze bardziej niemrawe, jeszcze mniej skuteczne niż moje. Ale no na razie no, tutaj Lechia nie imponuje. No, Izak Hag próba oddania strzału. Także niecelnie, także nieskutecznie. Więc no nie jestem z tego faktu jakoś super zadowolony, ale ja mam chyba strzały z każdej pozycji ustawione ze względu na fakt, że mam mocnych pomocników teoretycznie, którzy dobrze strzelają właśnie, więc no lepiej coś takiego niż centrować w pole karne, gdzie Attila Kapa tam samotnie stoi. Dawid Żak. Dawid Żak przedarł się tutaj do Kapy. No ale Kapa jest sam na tym skrzydle. No dobre dośrodkowanie do Małkowskiego. Jeszcze Kern. Próba oddania strzału totalnie nieudana po raz kolejny. Ciasno, ciasno. No wiecie co? Chyba ustawię troszeczkę szerszą grę. Niezgoda, Zeje. W drugiej połowie spróbujemy ustawić ewentualnie trochę szerszą grę, no bo tutaj nie ma miejsca totalnie, żeby ten strzał jakoś w ogóle oddać jakikolwiek. Niezgoda. No i niezgoda. No na szczęście tutaj Kern zdołał tą piłkę opanować po wybiciu. Do Dawida Żaka. Ten strzela koło bramki. Dobra, czekajcie. Polecenie drużyny. Rozpiętość ataku. Zwiększmy rozpiętość ataku na maksa. Może to nam troszeczkę pomoże. Może się w środku pola zrobi trochę więcej miejsca. No, Żak stracił piłkę, na szczęście Kern to opanował. Tylko że tu nadal nie ma miejsca. Małkowski, prawa strona boiska. Małkowski, no dawaj Małkowski, uda ci się. Tylko czy coś zrobi? Do Makonena, ten do Żaka. Ten znowu do Makonena, ten strzela ponad bramką. No strzałów dużo, ale wszystkie niecelne. Co tu dużo mówić. No nie, no nie wszystkie. 5 było celnych w sumie. Więc teoretycznie coś tam w światło bramki poszło. Djuric.
Do Makonena. Ten do Żaka. Ten próbuje oddać strzał, ale znowu odbite od obrońców. Strasznie ciasno. Mimo tego rozciągnięcia gry. Kern. Makonen. Dobry przerzut do Zejego. Jeżeli Zeje dojdzie do tej piłki, nie doszedł. No to, czyli jednak to rozciągnięcie nie było tak dobre, jak się z pozoru mogło wydawać. Zeje ruszył troszeczkę za późno, no ale cóż, z Makonenem się jeszcze nie znają zupełnie, więc trudno tu od nich jakby spodziewać zgrania. Dawid Żak, Hag do Djuricia. Djuric holuje piłkę do środka. Prawie ją stracił. Podanie do Kerna. Ten do Żaka. Do Małkowskiego. Małkowski też obok bramki. Wiecie co, no zmienię jeszcze i będziemy grali na szybkie centry. Nie strzały z każdej pozycji, tylko szybkie centry. Bo jednak te strzały tu widzę, kurczę, no mam dobrych zawodników teoretycznie, którzy potrafią przyłożyć, ale na razie to kompletnie tego nie widać. Każdy strzał jest albo obok bramki, albo jest tak łatwy do obrony dla bramkarza, że nie stanowi żadnego zagrożenia, więc no spróbujmy to zmienić. I zobaczmy, czy to przyniesie jakieś korzyści. Kokosza. O, do Marciniaka piętką odgrywa obrońca. Djuric, Makonen. Djuric, nie, to był Djukic, to jest Djuric. Tak, te podobne imiona, jeszcze Lemajić jest w środku, więc no. Izak Hak holuje piłkę do środka. Ale tu znowu nie ma miejsca. No ŁKS Łódź ładnie tą przestrzeń pokrywa, trzeba przyznać. Djuric, lewa strona boiska. Zobaczymy, co on tu wymyśli. Dośrodkowanie do Małkowskiego. Aj, ponad bramką. Ale wygrał pojedynek główkowy. No i 17 strzałów do 1. No jak to w ogóle możliwe, że my tego nie wygrywamy jeszcze? No nie wiem, co im tu mówić, powiem szczerze. Dobra, to zadziałało jakoś tam. Za Małkowskiego wejdzie Wis teraz. Spróbujemy coś. I Eichholzer wejdzie za Żaka. On nie jest nominalnym ofensywnym pomocnikiem. To jest mój dawny napastnik. Ale no zostawię Kapę na napadzie. A Eichholzer, ostatnio tak grałem, że Eichholzer grał jako ten ofensywny pomocnik. No nie powiem, że mu szło jakoś super dobrze, ale też nie grał źle. Dawid Żak ostatnio się troszeczkę, no jego forma nie zachwyca, co tu dużo mówić. No i kolejna akcja, która nic tutaj nie przyniosła. Zacznijcie kombinować. No kurczę, jak to będzie mecz, jak to będzie wynik 0-0, to ja naprawdę będę straszliwie rozczarowany. Gramy pozytywnie, tak, więc to jest Djukic do Haga. Izak Hag faulowany będzie wreszcie stały fragment gry. Co? Krystian Król zarobił czerwoną kartkę do tego. Więc no mamy ogromną przewagę w tej chwili.
Filip Meyers dostaje jeszcze żółtą na dokładkę. No panowie. Ludzie, no w 10 grają. Pokażcie więcej zaangażowania. I Holzer. Dobrze do Kerna. Kern ma dużo miejsca w środku pola, ale on kompletnie tego miejsca nie wykorzystuje. Podaje do Wisa. Ten strzela na pałę oczywiście. To standardowe strzały, że one się odbijają tutaj od obrońców. Zeje. Do Makonena. No może ten Francuz, nowy Francuz coś wymyśli w mojej drużynie. Do Djuricia. Djuric ma troszkę miejsca, no. Może jakaś sensowna wrzutka? Całkiem, całkiem, ale nic z tego ostatecznie nie wyszło. Kern ledwo biega, no nie wiem. Do Zejego. Zeje musi znowu do Kerna. Kern do Eichholzera. Ten do Makonena. Makonen strzela. No dobry strzał, no. On nieźle strzela, powiem szczerze. Przynajmniej idzie to w światło bramki. Makonen jest zmęczony, więc jego ja chyba go zmienię. I za niego wejdzie Piotr Szot. To jest młody zawodnik, który też ostatnio się sprawdzał naprawdę nieźle. Obrońców na razie nie zmieniam, wszyscy mają kondycję w miarę, w miarę. Dobra, no gramy, zobaczymy. Ten Piotr Szot też nie grał ostatnio źle, ale no patrzcie, no 72 minuta, te akcje wszystkie są, wiecie, nie było żadnej takiej stuprocentowej, która po prostu została zmarnowana. No, może jedna, nie wiem. Eichholzer, dobra wrzuta na Haga, ale no nic z tego nie wychodzi. Będzie kontra? Nie, Kern przy piłce. Do Haga. No rozciągnij na lewe, tylko że Djuric, no jak dostaje piłkę pod nogę albo nawet ciut za plecy, no to co on może zrobić? Zaraz go pokryją i tyle będzie. Wis. Do Zejego. No Zeje też już to powinien wbiegać troszeczkę na te skrzydło. On znowu nie ma co zrobić. No dostał piłkę i Holzer. Kern do Szota. Szot strzela. No i światło bramki, ale co z tego? Bardzo źle to wygląda, wiecie co? No nie wiem co tu ustawić, żeby było lepiej. Rzut rożny, Kern. Kapa. No, prosto w ręce bramkarza. Zresztą tam jeszcze 5 obrońców stało, więc no to nie miało szans powodzenia zupełnie. Fatalnie, fatalnie, naprawdę. Zero skuteczności. Te strzały z dystansu nic kompletnie nie robią. No jeszcze Marek przyjął piłkę, ale za wiele nie zrobił. No jak teraz bym wcisnął ŁKS, wiecie, z dupy bramkę, no to Meyers do Kwiatkowskiego. Okej, <laughs> dokładnie tak samo jak ja. Te ich akcje takie same jak moje. Wis, no próba wyjścia z kontratakiem, ale no to już nie ma miejsca. Eichholzer jeszcze przyjmuje tą piłkę. Zobaczymy, czy on coś tu wymyśli ciekawego. No on nie jest najlepszym dryblerem, więc no tak to się kończy zazwyczaj. Te jego akcje. Co jest? Wis, Kapa. Jest!
No i Attila Kapa, ten, który strzela dla ŁKS-u Łódź, teraz strzela ŁKS-owi. 1-0. No, uratował tutaj honor drużyny, powiem szczerze, bo to wyglądało tragicznie. Cały ten... Chociaż Wis w sumie tutaj też wywalczył. No, w sumie bramka fartowna, bo po tragicznym błędzie obrońcy, no, ta piłka do Kapy się obraca, strzela bramkarz, w ogóle nie wiem. Bronił zdecydowanie groźniejsze strzały w tym meczu, a teraz zasnął. Dobra, jeszcze pokażcie więcej zaangażowania. Strzelcie na 2-0, żeby to wyglądało jak pewne zwycięstwo. Eichholzer do Djuricia. Djuric do Szota. Szot do Eichholzera. Ten ładnie, świetny. No teraz w końcu zaczęło wychodzić dośrodkowanie. No niestety nic z tego. Jeszcze Szot. 2-0. Mówiłem, że on dobrze strzela. Mówiłem. Mówiłem. Od słupeczka praktycznie. Aż zobaczyłem powtórkę. Idealnie. On jest naprawdę dobry. Co tu dużo mówić. On się jakby udziela też na treningach. Tutaj do Eichholzera. On świetnie rozciągnął do Zejego. Zeje, dobra wrzutka, ale no Kapa nie wygrał tego pojedynku. Shot od słupka. Weszło od słupka jak nic. 2-0. 31 strzałów do 2, więc no przewaga jest ogromna. Żmuda wszedł u nich jeszcze Kern z rzutu wolnego. Zobaczmy. Wow! Kolejny słupek. Ale tym razem nie weszło do bramki. Kern dobrze strzela rzuty wolne, naprawdę. To też trzeba przyznać. Jeszcze mamy wyrzut z autu. Djuric do Eichholzera. Ten znowu do Djuricia. Do Izaka Haga. Djuric. Dośrodkowanie na Wisa. Aj, dobra wrzutka. Jeszcze Kern. Co on tu wymyśli? Rozciąga do Zejego. 88 minuta. Do Kerna. Zeje. Shot. Eichholzer shot. Do Djuricia. Eichholzer. Daje strzał nieudany. Djuric do Eichholzera znowu. Do Djuricia. Do Kerna. No, dużo miejsca miał. Mógł spokojnie uderzać. No i uderzył. Tak uderzył, że jeszcze mamy rzut rożny na zakończenie. 2-0. Lechia ŁKS. No i Kern dośrodkowuje. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Niezgoda. Jest bramka. Attila Kapa jeszcze dobił tą piłkę. Na 3-0. No, to jest zawodnik jednak. Kurczę, Attila Kapa to jest gwiazda. Patrzcie na to. Kern niezgoda. To i tak chyba szło w światło bramki, wydaje mi się. Ale jeszcze Kapa dotknął tej piłki. No i mamy 3-0. No, na pewno plują sobie w brodę. No nie wiem w sumie, czy plują sobie w brodę, że odszedłem ja, ale na pewno plują sobie w brodę, że odszedł Attila Kapa. Włodarze ŁKS Łódź. Jeszcze Eichholzer faulowany, ale ostatecznie Jest to przyczyna do zakończenia spotkania. No i mamy 3-0 z ŁKS-em, więc no udowodniłem. Krzysztof Kuczyński, ich bramkarz, ma MVP, Filip Meyers, najgorszy zawodnik w zespole. U mnie Axel Makonnen, najgorszy zawodnik w zespole, mimo że jest jednym z najdroższych w tym momencie zawodników. Więc dobra robota, panowie. Fuu, no i zaczyna się niedługo sezon, z tego co widzę. Bo mamy, czekajcie, mamy teraz mecz z Miedzią Legnica. Chociaż nie, czy to jest towarzyski? Nie zdążyłem zobaczyć. Makon zostanie oficjalnie przedstawiony mediom. Powierzymy obowiązki komuś innemu. Dobra, no wezmę udział, kurde. Wyszedłem z hukiem, o nie. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Tak, z Miedzią Legnica będziemy grali teraz w Ekstraklasie już. Makonnen, co jest z nim? On jest niezarejestrowany. Okej. A to ci? Dobra, no za niego Piotr Szot będzie grał, naprawdę. Lemaiś teoretycznie był zawodnikiem, który grał za Szota nominalnie, ale on ostatnio bardzo słabo właśnie no, grał po prostu, więc ostatecznie zszedł. Jeszcze jest ten Benik, którego już chyba sprzedałem, tylko on jeszcze nie odszedł. No ale cóż, Małkowski, Wis, no nie wiem tutaj, ani Wis, ani Małkowski się jakoś super nie pokazują. Może Eichholzera da się naprawdę. Patrzcie, o! A, oni słabo ze sobą współpracują i spisali się kiepsko grając razem. Eichholzer i Zeje. Ale może zaryzykujemy? Może spróbujemy ich tak ustawić? Djuric pauzuje, więc będziemy musieli Wagnera wstawić na lewą stronę. Więc no, gramy, ale ja tu gram w osłabionym składzie nie od dzisiaj. No i to jest jakby główny problem, że Isaac Hack, on pauzował pół sezonu, naprawdę, on z pół sezonu pauzował. Pelikano jeszcze jest kontuzjowany cały czas, ale no nie zmienię go, przykro mi. Djuric zawieszony, Makonnen niezarejestrowany. No nie wygląda to jakoś super dobrze, ale mamy Kerna, mamy... No Eichholzera spróbujemy z tym Zeje zestawić. Aż jestem ciekaw, jak ten mecz pójdzie, ale niestety będę musiał powoli kończyć. Jeszcze puścimy tylko... No jak przegram teraz z Miedzią Legnica, która jest no, na 13 pozycji, więc no, teoretycznie to nie jest jakaś super dobra drużyna. Ale widzieliście, ile ja się męczyłem z ŁKS-em Łódź. Na farcie musiałem strzelić bramkę, żeby się odblokowali. I żeby wygrać to ostatecznie pewnym 3-0. No miałem okrutną przewagę, co tu dużo mówić. Makonnen chory. A to sobie ściągnąłem Gwiazdora. <laughs> Kurde. Później Pogoń Szczecin, 8. pozycja. To będzie trudniejszy mecz. Aha, ostatnio w ogóle... Ostatnio dobrze szło do momentu, aż przegrałem z Lechem Poznań 0-1. Lech Poznań zajmuje pierwszą pozycję w tabeli. Myślałem, żeby tego meczu nie nagrywać, ale się obawiałem, że to będzie rzeź. Nie była to rzeź, to był wyrównany pojedynek. Miałem szansę naprawdę zremisować i myślę, że remis byłby tu uczciwy. Ale ostatecznie Lech to wygrał. No ja zajmuję w tym momencie czwartą pozycję i muszę teraz wygrać wszystko jak leci.
Bo w innym wypadku pożegnam się z tym zespołem. A nie chciałbym, powiem szczerze, bo gra się tą Lechią nie najgorzej. No czwarta pozycja to jest naprawdę, no wiecie, to jest już ekstra klasa, jakby nie patrzeć. Zajmujemy czwartą pozycję, no więc wynik wydaje mi się, że jest niezły. No ale no cóż, Puchar Polski mi tutaj popsuł wszystko. Porażka z tym, nie wiem nawet co to było. Dobra, Miedź Legnica już się zbliża. 13 wiadomości. Górecki podpisze kontrakt. Dąbrowski udziela wsparcia. Dąbrowskiego ja tu ściągnąłem, więc... Wagner, Piast składa propozycję wypożyczenia. No jasne, ja tutaj podbiję trochę cenę i zanegocjuję warunki. Wagner, no problem polega na tym, że Wagner siedzi na ławie, on chce grać, a ja go nie mogę wpuścić, bo mam lepszych obrońców i on jest takim rezerwowym. No i tak do tego dochodzi, że wiecie, że rezerwowy obrońca, który no spełnia funkcję istotną, bo siedzi na ławie i jest w razie co potrzebny. Izak Hak widzę, że tutaj w ogóle na treningach się nie popisuje. Damien Wys, Samuel Schneider, on już nie gra. Schneider po tych ostatnich kiksach. No, interakcja, ostrzeżenie, skrytykuj postawę na treningach. No Wis mógłby jakoś troszeczkę lepiej grać. Duke i Zeje, no oni się przykładają. Mam 2 minus noty w dalszym ciągu. No i decydujący mecz przed nami, ale to już nie dzisiaj. Transfer Marco Wagner za 160 tysięcy miesięcznie wypożyczenie. Dobra, ja się na to zgodzę. A, tylko że on w pierwszym składzie u mnie teraz gra. Kurde, no ale zgodzę się tak czy inaczej. On chyba od razu nie pójdzie na to wypożyczenie. Mam nadzieję. Dąbrowski niezarejestrowany on jest nadal. O kurde, myślałem, że teraz będzie zarejestrowany. Lewandowski finalizuje transfer do klubu Lechia Gdańsk? To chyba do jakichś młodzików poszedł. Szot jeszcze kontuzjowany. No i ostatecznie Lemaić będzie za niego grał. Jako cofnięty rozgrywający. Oni z Kernem się niby dogadują, no ale to wiecie jak jest. No i tutaj mam problem z tymi zawodnikami. No trudno. Dobra. Kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie kciuki, bo prawdopodobnie z tą stalą nie będę nagrywał. Gdzieś następny jakiś nagram, więc trzymajcie kciuki, żebym po prostu to powygrywał i żebym się utrzymał na stanowisku do końca sezonu chociaż. No i wtedy będziemy kombinować. Czekajcie, jeszcze zobaczę ile do końca sezonu. No już jesteśmy poza połową, więc... No i w sumie pozycje ligowe, kurczę, wysoko zajmuje, nie? Patrzcie, oni tutaj... Chociaż nie, ten początek, ja ich też prowadziłem chyba na początku. Już nie pamiętam, kiedy ja tu przyszedłem, naprawdę. Nieważne. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. A nie, jeszcze nie. Najlepsi strzelcy Kern. O, chciałem sprawdzić, ile Kapa ma bramek, bo on już też troszeczkę nastrzał. Myślę, że z 8 ma. Dobra, nieważne. Do zobaczenia. Czołem.